Rysuję, zajmuję się grafiką i rzeźbą, ale myślę, że malarstwo to jest to, co najbardziej lubię. Gdy w ogóle zaczynałam przygodę ze sztuką, to nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak ważne jest, aby ćwiczyć z natury. Studium postaci, akt, no to są bardzo ważne, bardzo trudne tematy. Są to tematy wyzwanie, zarówno dla modelki, jak i dla twórcy. Wybór kompozycji, dobór kolorów, odpowiedni format, układ kadru, czy ostatecznie wybór techniki. No jak na początku chciałam, żeby moje prace były piękne, wielkie, wspaniałe, ale z czasem myślę, że mogę powiedzieć, że zrezygnowałam z pewnych kwestii, że teraz co innego liczy się dla mnie w moim malarstwie czy, czy tam rysunku. Po prostu musiałam w jakiś sposób do tego dojrzeć. Gdy pierwszy raz przyszłam do pracowni, to nawet nie potrafiłam posługiwać się sztalugą, tak? Nie mówiąc już o malowaniu. No, no nic, naprawdę nic. Yy, oczywiście wcześniej czytałam jakieś e, książki typu nauka rysowania, e, jak rysować, tak jak każdy, kto, kto chciał się tego nauczyć. Ale im więcej tego czytałam, im więcej się tego naoglądałam, e, im więcej poznałam tych tak zwanych teorii, e, tym bardziej zrozumiałam, że sama już niczego nie zdziałam i bez relacji uczeń i mistrz dalszy rozwój w sztukach pięknych jest po prostu odkrywaniem na nowo Ameryki. Jest jak wyważanie otwartych drzwi, tak? No, zrozumiałam, że, że zaczynam dopiero malować, że jestem na początku drogi i potrzebuję kogoś, kto, kto chwyciłby mnie za rękę i poprowadził tak, abym potem mogła sama już samodzielnie pobiec.
Gdy zaczęłam uczestniczyć w regularnych zajęciach, to zrozumiałam, jak wiele cennego czasu traciłam na zbędne działania, na, na błądzenie po prostu. Zrozumiałam, ile cennych uwag i informacji jestem w stanie uzyskać na, na jednym spotkaniu, nie mówiąc już o, o cyklu spotkań. Zrozumiałam też, że bardzo ważny jest kontakt z drugim człowiekiem, który również szkoli się w tej dziedzinie, ale jest na innym etapie. Na przykład, jeżeli ktoś powie ci, że masz błędne proporcje postaci w danym miejscu kompozycji, to prawdopodobnie sam tego nie zobaczysz na pierwszy rzut oka. Przynajmniej nie na początku pracy z anatomią czy, czy perspektywą. Twój obraz, rysunek, rzeźba, jakikolwiek inny projekt powinien, powinien być widziany nie tylko przez twoje oko, ale również przez e, oko osoby, która spojrzy na to przez pryzmat własnego, bogatego doświadczenia i, i bogatej wiedzy. Yy, dlatego uważam, że kontakt z osobą doświadczoną w tej dziedzinie jest, jest bezcenny, tak? Żeby, wy, żeby wymieniać poglądy, zadawać pytania i uzyskiwać na nie co najważniejsze sensowne odpowiedzi. Rysowanie z fotografii, no, wiele osób mnie o to pyta. Ludzie myślą, że jeżeli zrobią na przykład portret na bazie zdjęcia, to opanowali już e, warsztat, że są doskonałymi malarzami, rysownikami, tak? <laughs> Ale później okazuje się, że w zetknięciu z żywą postacią czy inną kompozycją z natury yy, tak to nie działa. Fotografia oczywiście pomaga w uchwyceniu ulotnych, ulotnych zjawisk przyrody czy innych dynamicznych scen, które trwają sekundy lub krócej. Natomiast rysowanie na bazie fotografii, portretu, postaci czy innych klasycznych tematów, które leżą u podstaw edukacji w sztukach pięknych, jest według mnie po prostu oszukiwaniem samego siebie.
Fotografia w tym kontekście pokazuje pewną nieprawdę. Pokazuje zamrożony, zatrzymany czas. A wiadomo, że czasu nie da się zatrzymać. Poprzez sztukę można powiedzieć coś więcej. O pewnym wrażeniu, które realnie nie istnieje albo istnieje jedynie w naszej wyobraźni, przelane na płótno lub papier za pomocą swoistego filtra, jakim jest warsztat twórczy czy osobisty, wypracowany styl.